Publiczny jest. Witam, witam was. Tutaj zlagowało mi. Wow, wow, wow. Witam, witam was tutaj na tym live'ie, widzowie. Czekajcie, Epic mi się włączył. Łapka w górę z dzwonkiem, subek i te inne. Musi być. PvP. O Boże, muszę miniaturkę, widzowie, zmienić. Sekunda. Sekunda, muszę miniatureczkę zmienić. Czekajcie sekundę. Hop. Sekundka. Dobra, widzowie, proszę poczekać. Dobra. Grafika. O, dobra. Edytuj. Miniaturka. Nie powiesz. Tylko hop. Opcje zmień. Pokaż wszystkie pliki. Coś tam stuka mi ktoś. Jest, powinna już się być zmieniona. Wow, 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 wow. Wow, wow. Czekajcie, tak wypisują. Czy sobie ten, wyciszę po prostu ten dźwięki. Dobra. Pijemy. Czego mnie tak cofa? Jest 10 rano, a mnie cofa. Ja pierdzielę. RTP.
Jestem na spawnie. RTP. O. Nie, naprawdę. Ale mnie ścina. Oh my god. Oh my. Ty patrzcie, naklepiemy chłop. Słuchajcie, CP. O. CPS. Chłopie, nie klep mnie. Więcej was, kurde, stara nie miała? Ja naprawdę, kuźwa, że mnie tak cofa. Że ich mama nie nauczyła, że starszych się nie bije. Zbieram sobie itemki. 16, 17 będzie gdzieś live z dołączenia do G. Nie rusz mnie, lamusie. Musi mnie tak ścinać. Tym Chestpvp. Musi. Ja pierdzielę, no kto mnie klepie? Chłop na niewidce, ja pierdzielę. Oh my G, RTP. Więcej was się kurde nie dało? Więcej was mama nie miała? Tutaj tyle was lata? Widzowie. Denerwuje mnie to. Jest tu coś na górze. Nie wytrzymam z tym gównem sranym. Może mi tą skrzynkę otworzyć? Nic nie wziąłem z tej skrzynki, no halo. No, naprawdę.
Mam internet z drewna. Nie, no ja pierdzielę, jeszcze jakieś typki chodzą. Możecie mnie nie klepać. Tu HP nie zdałem. Dawaj expa, dawaj expa, lamusie. Teraz jest takie tu. Uhu, chłopaki. Mogę przejść? Dziękuję. Ty, idę zobaczyć jedno. Nie, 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 chłopczyku. Nie wolno. Naprawdę. Sorry za mój katar, ale no. Coś mnie wzięło. O. Musi? Ty, lamusie. Co lamusy zesrane? No. Dajcie mi itemy. Sprawdźmy, co mam w tym. Co mam w Enderchestie. Nic. Gunwo totalne. Patrzcie, ja sobie tutaj tak ładnie przejdę, bez klepki, bez niczego. Ta bez klepki, bez niczego. Ładna klepka. Turbo. Ładna, ładna klepka. Chodź, no gdzie uciekasz? Ty, no gdzie? Co ty pijesz? Co ty pijesz? Nie ma sojuszu. S z nimi, S z nimi. Ta tak mówię, ale się włożyłem jak kretyn. <laughs> Ja pierdzielę. Zabijemy się? No dawaj. Taki kozaczek z ciebie. O, masz jak mieczyk. Fajnie. Zaraz ja go będę mieć. Widzowie. O, siema, lamusie. Ty, kanapka. Nie za dobrze się czujesz.
Typowe, typowe, nie powiem. Zaraz będę miał pay <laughs> rage. Dobra, muszę RTP. Kurde, RTP. <clears throat> Stara jest zablokowana podczas walki. Swoim starym. O, dzięki za knoka. Dobra. O, klepaj. Ty, co ty masz za mieczka? Co ty, kim ty jesteś? Uuu, ale dydówę mam. Ty, no proszę mnie tu nie bić, ja mam lagi. <clears throat> Co? Czekajcie. Idę się pruć do administracji, kurde. Nie będę wchodził na TS-a, nie chce mi się TS-a wchodzić. No i co? Moderator, Jail, Skyblock, Jail, Cave Block, Jail, moderator, Skyblock, Helper, Jail, Helper. A widzicie to, widzowie? Widzicie to? To jest kuźwa skandal. Pieprzony skandal. Ja pierdzielę. Bo znajomy też tak dostał bana. Co to są za cheat 21? Cheat 21. Kurde. No. Unban wszyscy na Dzień Dziecka. W dupie sobie wsadź ten Dzień Dziecka. No chłopie, mam bana. Idę się pruć do kogoś z moderacji. Po co? Bo dostałem bana za co? Naprawdę nie ma żadnego tego? Dobra, piszę do Aksona. Ja pierdzielę.
Dobra, ja kończę tego live'a. A zostałem bana na IP, no czy na co? Zostaję zbanowany tymczasowo. A. Przez co? Przez kogo, kuźwa? Powiedz mi, przez kogo. Masz zakupić ten bana, stara, nie. Dobra, kończ tego live'a.